Mam preparat, o który prosiłeś.
Dobra robota. Zadbałeś o to, żeby był wystarczająco mocny?
Aptekarka powiedziała, że wystarczą 2 łyżki rano i wieczorem.
Czyli facet dostanie połowę butelki.
To nie za dużo?
Zaryzykujemy. Musimy teraz tylko wymyślić jakiś sposób, żeby... Cholera!
Ej, ty! Co ty tam trzymasz w łapie? Nie słyszałeś o zakazie dokarmiania tych kundli?
Nie wiedziałem, że istnieje taki zakaz.
No, to teraz już wiesz. Co to za flacha? Mogłem się tego domyślić. Cuchnie alkoholem. Za dobrze coś tu macie, Osip. Za karę będziecie dychać tydzień o chlebie i wodzie.
Toć to podły bimber, szefie.
Podły bimber, co? Już ja was znam jak swoje 2, 4. Znam was jak swoje 5 palców, Osip.
Tylko niech szef lepiej tego nie próbuje. To nie trunek na szefa gardło.
Pływa w tym jakieś świństwo. Co to jest do cholery?
To nalewka, szefie. Pewnie Ernesto dodał do niej jakiś ziół czy czegoś.
Czyli nabraliście mnie. Policzę się z wami, jak wypiję. Wasze zdrowie, Osip! <laughs>
Jak? Smakowało, szefie?
Może być. A ty nie bądź taki mądry. Zaraz sobie Co jest?
Wszystko w porządku?
Muszę szybko gdzieś... O cholera! Zaraz wracam, tylko...
Czy ja dobrze widziałem, czy facet...
Obalił całą butelkę. No to mamy go z głowy na parę godzin.
Myślisz, że Guido wróci do siebie?
Patrząc na jego stan, nie za szybko. Zrobiłeś mi tym dzień, mały.